Wybór Akity na podstawie filmu o wiernym psie Hachiko to najkrótsza droga do poważnego kryzysu domowego i poczucia życiowej porażki. Ten pies nie jest pluszowym kompanem, który będzie wpatrzony w twoje oczy z wdzięcznością za każdą poświęconą mu chwilę, lecz dumnym, pierwotnym drapieżnikiem, który traktuje współpracę z człowiekiem jako opcję, a nie obowiązek. Ta encyklopedia zawiera najważniejsze informacje o rasie, ale też życie w praktyce, charakter, wymagania i problemy. A decyzja zostaje po twojej stronie. Większość osób przyciąga ich majestatyczny wygląd, puszysty ogon i niemal mityczna opinia o lojalności. Jednak codzienna rzeczywistość z Akitą to nie jest nieustająca czułość, lecz ciągłe negocjacje i zarządzanie przestrzenią, w której twój pies może okazać się niebezpieczny dla otoczenia. To rasa, która w swoim genetycznym kodzie ma zapisaną nieufność, polowanie i pilnowanie terytorium. W świecie zdominowanym przez wizję psów jako radosnych towarzyszy zabaw w parku, Akita stoi w całkowitej opozycji do tego modelu. Wyobrażenie o spokojnym spacerze często zderza się z faktem, że dla Akity każde inne zwierzę na horyzoncie to intruz, którego należy przepędzić lub upolować. To pies dla osób, które zamiast bezwarunkowego posłuszeństwa szukają partnera o bardzo trudnym charakterze, akceptując fakt, że ich życie towarzyskie z psem może zostać ograniczone do minimum. Sednem tej rasy nie jest służenie, lecz trwanie przy człowieku na własnych, surowych zasadach. Świadomy wybór. Zanim zaryzykujesz wprowadzenie Akity do swojego życia, musisz wiedzieć, że ta decyzja przetestuje twoją odporność na społeczną izolację. Wybór tej rasy to wejście w układ z psem, który nie zamierza cię uszczęśliwiać, a twoją rolę ograniczy do bycia opanowanym liderem. Kryterium dla mnie jest proste. Jeśli cenisz milczącą lojalność ponad wylewną radość i jesteś gotów na spacery w samotności, z dala od innych psów, możesz podjąć to wyzwanie. Poczujesz jednak, że to nie była decyzja dla ciebie, gdy tylko spróbujesz wymusić coś na Akicie siłą. Za chwilę sprawdzimy, dlaczego wizja Hachiko to najczęstsza pułapka, która zamienia życie właścicieli w ciągły stres. Minimum wiedzy encyklopedycznej. Akita, znana również jako Akita Inu, to największa z rdzennie japońskich ras, należąca do grupy szpiców i psów w typie pierwotnym. Jej historia sięga kilkuset lat wstecz, gdzie w regionie Odate służyła do polowań na grubą zwierzynę, w tym niedźwiedzie, oraz jako pies stróżujący i bojowy. To pochodzenie ukształtowało psa o potężnej budowie ciała, szerokiej klatce piersiowej i charakterystycznej niedźwiedziej głowie z małymi trójkątnymi uszami skierowanymi do przodu.
Wzorzec rasy opisuje psy o wysokości w kłębie od sześćdziesięciu jeden do sześćdziesięciu siedmiu centymetrów, przy czym samce są wyraźnie większe i masywniejsze od samic. Ich waga oscyluje w granicach trzydziestu do czterdziestu pięciu kilogramów czystych mięśni. Szata Akity jest trójwarstwowa, z twardym włosem okrywowym i gęstym, miękkim podszerstkiem, co zapewniało im przetrwanie w surowym klimacie górskim. Dopuszczalne umaszczenia to rude, pręgowane, sezamowe lub czysto białe, przy czym każde poza białym musi posiadać urairo, czyli białawą sierść po bokach kufy, na policzkach, spodzie żuchwy, szyi, piersi, tułowiu i ogonie oraz po wewnętrznej stronie kończyn. Pod względem zdrowotnym Akity są rasą stosunkowo odporną, jednak obciążoną specyficznymi chorobami genetycznymi o podłożu autoimmunologicznym, takimi jak S A, Sebaceous adenitis, prowadzące do zniszczenia gruczołów łojowych oraz zespół Vogt-Koyanagi-Harada, O K H, atakujący oczy i pigmentację skóry. Jak u większości dużych ras, występuje ryzyko dysplazji stawów biodrowych oraz skrętu żołądka. Średnia długość życia Akity to od dziesięciu do dwunastu lat. To psy, które nie szczekają bez wyraźnego powodu, co czyni je cichymi, ale niezwykle czujnymi stróżami. Profil fizyczno-psychologiczny. Akita zajmuje przestrzeń w sposób statyczny i dominujący. W domu najczęściej wybiera jeden punkt obserwacyjny, z którego ma widok na drzwi lub całe pomieszczenie i potrafi trwać w bezruchu przez wiele godzin. Jej obecność jest ciężka, nie w sensie hałasu, bo Akity są wyjątkowo ciche, ale w sensie emocjonalnym. To pies, który nie szuka kontaktu fizycznego co pięć minut. Nie będzie się łasić ani dopominać o pieszczoty w sposób typowy dla retrieverów. W codziennym życiu Akita wymaga od opiekuna dużej uważności na subtelne sygnały. Jej mowa ciała jest oszczędna. Zesztywnienie sylwetki czy ledwo zauważalne uniesienie wargi to już ostatnie ostrzeżenie przed atakiem. Akita porusza się z niezwykłą godnością, a jej siła fizyczna jest ogromna. Na spacerach wymaga to od właściciela stałego skupienia, ponieważ impuls do pogoni za kotem lub konfrontacji z innym psem następuje natychmiastowo i bez głośnego ostrzeżenia. Przestrzeń wokół Akity jest dla niej święta. Nie toleruje nachalności zarówno ze strony ludzi, jak i innych psów. Wymaga właściciela, który zrozumie, że ten pies potrzebuje dystansu społecznego do zachowania równowagi psychicznej. Najczęstsze pytania przed wyborem.
Czy Akita naprawdę jest tak agresywna wobec innych psów? To nie jest kwestia agresji w potocznym rozumieniu, lecz silnego instynktu terytorialnego i braku tolerancji dla obcych osobników tej samej płci. Akita z natury nie dąży do zabawy z innymi psami. Większość przedstawicieli tej rasy po osiągnięciu dojrzałości płciowej przestaje akceptować kontakt z nieznanymi psami, co może prowadzić do bardzo groźnych starć. Nie jest to pies, którego można bezpiecznie puścić na wybiegu dla psów. Właściciel musi pogodzić się z tym, że spacery będą odbywać się w izolacji od psich grup, a mijanie innych zwierząt będzie wymagało pełnej kontroli nad psem i zachowania bezpiecznego marginesu odległości. Jak wygląda kwestia linienia i utrzymania czystości w domu? Akita linieje w sposób spektakularny i ekstremalnie uciążliwy dwa razy w roku. W tych okresach podszerstek wypada całymi kępami, a ilość sierści w domu jest trudna do opanowania nawet przy codziennym wyczesywaniu. Poza okresami wymiany włosa Akita jest psem bardzo czystym, niemal kocim w swojej higienie. Nie ma typowego psiego zapachu, nawet gdy jest mokra. Jej futro posiada właściwości samooczyszczające, co oznacza, że błoto po wyschnięciu po prostu z niej odpada. Jeśli jednak ktoś ma niską tolerancję na latającą w powietrzu sierść, okresy linienia Akity będą dla niego traumatycznym doświadczeniem. Czy Akita nadaje się do życia w bloku w dużym mieście? Paradoksalnie Akita może czuć się w mieszkaniu bardzo dobrze, pod warunkiem zapewnienia jej odpowiedniej dawki ruchu i stymulacji psychicznej. Wewnątrz lokalu są to psy spokojne, mało aktywne i niemal niezauważalne, o ile mają swój bezpieczny kąt. Wyzwaniem nie jest metraż mieszkania, lecz infrastruktura wokół niego. Życie w gęsto zaludnionej dzielnicy, gdzie na każdym kroku spotyka się inne psy i bodźce, może być dla Akity bardzo stresujące. Każde wyjście z klatki schodowej staje się operacją logistyczną, by uniknąć bliskich spotkań z innymi czworonogami, co na dłuższą metę bywa wyczerpujące dla opiekuna. Jak trudne jest szkolenie tej rasy i czy początkujący sobie poradzi? Szkolenie Akity to nie jest nauka sztuczek, lecz budowanie relacji opartej na szacunku i jasnych zasadach. Akita błyskawicznie rozumie komendy, ale równie szybko uznaje, że ich wykonywanie jest w danej chwili bezcelowe. To psy o wysokiej inteligencji użytkowej, które nie znoszą wielokrotnego powtarzania tych samych ćwiczeń. Początkujący właściciel może zderzyć się ze ścianą uporu, której nie przebije siłą ani krzykiem. Akita na presję odpowiada jeszcze większym oporem lub całkowitym zamknięciem się w sobie. Sukces osiągają osoby cierpliwe, konsekwentne i spokojne, które potrafią motywować psa bez uciekania się do przymusu. Jak Akita reaguje na dzieci i czy jest dla nich bezpieczna? Akita zazwyczaj jest bardzo lojalna i cierpliwa wobec dzieci należących do jej rodziny, często wykazując wobec nich instynkt opiekuńczy. Jednak ze względu na jej gabaryty, siłę oraz silne poczucie własności, relacje te muszą być zawsze nadzorowane.
Problem pojawia się w kontakcie z obcymi dziećmi. Akita może błędnie zinterpretować głośne zabawy, bieganie czy krzyki jako zagrożenie dla jej rodziny lub atak. Nie jest to pies, który będzie tolerował niedelikatne traktowanie, ciągnięcie za uszy czy naruszanie jego spokoju podczas snu. To rasa dla rodzin ze starszymi dziećmi, które potrafią uszanować granice zwierzęcia. Zaskoczenia i nieporozumienia. Wiele osób zakłada, że lojalność Akity oznacza radosne powitanie każdego członka rodziny i gości. Rzeczywistość wygląda tak, że Akita bywa skrajnie powściągliwa w okazywaniu uczuć i często ignoruje osoby, których nie uważa za kluczowe w swoim stadzie. Wynika to z ich pierwotnego charakteru, gdzie oszczędność energii i emocji była kluczowa dla przetrwania podczas polowań. Sprawdza się akceptacja ich dystansu i nienarzucanie się z pieszczotami, co pies docenia znacznie bardziej niż wylewność. Często słyszę, że skoro Akita to szpic, to musi być tak samo aktywna jak husky. Rzeczywistość jest taka, że Akita to pies o niskim lub średnim zapotrzebowaniu na intensywny bieg, preferujący raczej długie, spokojne patrole. Dlaczego tak jest? Ich budowa i historia polowania na grubą zwierzynę promują siłę i wytrzymałość w czatowaniu, a nie sprinterski wysiłek w zaprzęgu. Najczęściej działa zapewnienie psu możliwości eksploracji terenu na długiej lince, co zaspokaja jego potrzeby bez konieczności forsującego treningu. Popularny mit głosi, że Akitę można w pełni zsocjalizować tak, by kochała wszystkie psy. Rzeczywistość pokazuje, że nawet najlepiej prowadzona Akita po osiągnięciu dojrzałości zazwyczaj traci zainteresowanie kontaktami z obcymi psami. Dzieje się tak, ponieważ selekcja rasy przez wieki kładła nacisk na pilnowanie zasobów i dominację, co jest silniejsze niż jakiekolwiek treningi w szczenięctwie. Pomaga skupienie się na nauce neutralnego mijania innych psów zamiast zmuszania zwierzęcia do bezpośrednich interakcji. Bywa, że ludzie kupują Akitę jako psa obronnego, oczekując agresywnego szczekania na intruzów. Rzeczywistość jest taka, że Akita rzadko szczeka i często atakuje w całkowitej ciszy, jeśli uzna, że sytuacja tego wymaga. Wynika to z instynktu łowieckiego, gdzie cisza była elementem zaskoczenia podczas podchodzenia zwierzyny. W praktyce pomaga wysokie ogrodzenie posesji i świadomość, że pies nie będzie ostrzegał hałasem przed podjęciem radykalnych działań. Łatwo pomylić spokój Akity z jej flegmatycznością lub brakiem reakcji na bodźce. W rzeczywistości Akita to pies w stanie nieustannej gotowości, który potrafi przejść od głębokiego snu do pełnego ataku w ułamku sekundy. Dlaczego tak jest? To mechanizm obronny psa pierwotnego, który musi błyskawicznie reagować na zmiany w otoczeniu. Najlepiej działa zachowanie czujności przez właściciela nawet wtedy, gdy pies wydaje się całkowicie odcięty od rzeczywistości. Podsumowanie.
Wybór Akity to deklaracja gotowości na życie z psem, który nigdy nie stanie się twoim poddanym. To decyzja o rezygnacji z łatwych spacerów i społecznej akceptacji na rzecz fascynującej, surowej relacji z istotą, która ceni swoją przestrzeń i autonomię ponad wszystko. Jeśli szukasz psa, który będzie lustrem twoich emocji, Akita cię rozczaruje. Jeśli jednak potrafisz uszanować jej dumę, zniesiesz miesiące linienia i zaakceptujesz fakt, że świat twojego psa kończy się na progu twojego domu, otrzymasz towarzysza o niespotykanej głębi i spokoju. To nie jest pies dla każdego, ale dla tych, którzy zrozumieją jego naturę, staje się żywym symbolem godności. Decyzja o tym, czy twoja codzienność jest gotowa na tak specyficznego lokatora, należy wyłącznie do ciebie. Dziękuję za wspólny czas. Jeśli czekasz na konkretną rasę, napisz jej nazwę w komentarzu. Wasze propozycje ustawiają kolejkę kolejnych odcinków. Zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić.